Cześć, witam się z Wami w kolejnym modowym filmie. Dzisiaj podzielę się z Wami moimi top 5 ulubionymi zasadami stylizacji, które pomagają mi w codziennym doborze outfitów. Zatem jeśli czasem miewacie problem właśnie z taką kompozycją stylizacji, to ten film jest właśnie dla Was. Zostańcie ze mną do końca. Każdą zasadę omówię oddzielnie i pokażemy przykłady, zatem zaczynajmy. Pierwszą zasadą, o której chciałabym wspomnieć, jest zasada trzech kolorów. I myślę, że jest to taka najbardziej znana reguła. Większość z Was najprawdopodobniej już o niej słyszała. Polega ona na tym, żeby w całej stylizacji zamieścić maksymalnie 3 kolory. Dzięki temu, że ograniczamy paletę barw, outfit wygląda bardzo schludnie, elegancko i spójnie. Możecie skupić się oczywiście na barwach neutralnych, takich jak brązy, beże, biele, czernie, ale warto też pomyśleć, aby w tej zasadzie dodać troszeczkę mocniejszego koloru, jak na przykład czerwień czy chaber, które ja osobiście bardzo uwielbiam. I możecie to zrobić albo w formie jednego elementu, albo na przykład jako dodatku, jeśli boicie się troszeczkę bardziej poeksperymentować. Zasadę trzech kolorów uwielbiam najbardziej, ponieważ jest ona prosta i intuicyjna. Jeśli w dzisiejszym rankingu miałabym umieścić ją na którymś z miejsc, to byłoby to na pewno miejsce pierwsze. Zasada numer 2 może być nieco kontrowersyjna. Myślę jednak, że czasami może ona pomóc w zrozumieniu, dlaczego outfit wydaje się tak mało zbalansowany. Zasada ta mówi o tym, że jeśli mamy bardziej oversize'ową górę, to dobieramy do niej bardziej dopasowany dół i odwrotnie, jeśli mamy obcisłą bluzkę, to dół powinien być bardziej oversize'owy i taki objętościowy. Tą zasadę oczywiście jak najbardziej możecie złamać i dobrać sobie coś właśnie szerszego do takiego dłuższego i luźniejszego. Warto jednak pomyśleć, żeby w takiej stylizacji troszeczkę pokombinować z formą, czyli na przykład marynarkę zebrać w talii paskiem, a sweter na przykład zatknąć za pas spodni i nieco podwinąć rękawy, żeby nam się zrobił w tej stylizacji taki bardziej strukturalny układ, takie coś, co sprawia, że nie będziemy <laughs> wyglądać w tej stylizacji jak w takim zwykłym, prostym worku. Dodatkowo bardzo fajnie działa na przykład dobranie do dołu, który jest nieco luźniejszy, krótszej góry, takiej powiedzmy krótkiej kurtki, może t-shirtu, który właśnie włożymy w pas, żeby zrobić takie fajne odcięcie. A z kolei do wielkiej, szerokiej marynarki dobieramy takie bardziej dopasowane spodnie, na przykład ostatnio powracające do mody rurki. Natomiast pamiętamy też o tym, żeby te rurki fajnie wystylizować, czyli na przykład założyć do nich wyższe buty, albo po prostu dobrać spodnie, które będą takie na skraju rurek, czyli ani bardzo wąskie, ale też nie za szerokie, żeby nam się po prostu właśnie te proporcje zgadzały. Zasada numer 3 to łączenie faktur. Jeśli w jednym outficie połączymy ze sobą różne tekstury, wszystko będzie wyglądać o wiele, wiele ciekawiej. Działa to szczególnie dobrze, jeśli macie na przykład outfit monochromatyczny, na przykład cały czarny, i wówczas połączycie dzianinę z taką gładką satyną i na przykład zamszowym płaszczem. Wtedy mimo tego, że mamy tylko jeden kolor, w stylizacji coś nam ciekawego będzie się działo i będzie to po prostu przyciągać uwagę. Sama najlepiej lubię łączyć faktury, które są od siebie tak naprawdę zupełnie różne, czyli właśnie coś dzianinowego, puszystego, miękkiego z czymś, co jest gładkie, błyszczące i delikatne, jak na przykład właśnie puchaty sweter z satynową spódnicą, ale może być też równie dobrze właśnie skóra z satyną czy dzianina ze skórą. Zasada numer 4 to dodatki. Czasem odpowiednio dobrane detale potrafią odmienić całą stylizację. Biżuteria, okulary, torebka, pasek, apaszka. To wszystko potrafi wpłynąć na to, jak finalnie będzie wyglądał nasz outfit. Ja wiem, że nie każdy takie dodatki lubi, niektórzy stawiają na bardziej minimalistyczne stylizacje, natomiast w każdej z nich warto jest taki jeden element ciekawszy, przyciągający uwagę zawrzeć i na przykład jednym z nich, takim, który właśnie nie będzie powodował, że będziecie musieli wyjść ze swojej strefy komfortu i na przykład założyć za dużo złota na siebie, jest biały, wystający kołnierzyk t-shirtu spod swetra. Wierzcie mi, robi to ogromną różnicę i sprawia, że każda stylizacja praktycznie wygląda ciekawiej. Podobnie jak apaszka, które ja uwielbiam nosić wiosną, latem i czasem jesienią. Taka apaszka dobrana kolorystycznie do całej stylizacji naprawdę potrafi zdziałać cuda, albo może być też takim elementem, który do całości doda Wam koloru. A jeśli nie chcecie postawić ani na biżuterię, ani na dodatek w postaci apaszki, możecie przemyśleć dołączenie do stylizacji ciekawej torebki, takiej troszeczkę nietypowej w formie albo w kolorze. To samo tyczy się też butów. Możecie postawić na tak zwany statement shoes, czyli obuwie, które będzie się w całej stylizacji wybijać i stanowić punkt kulminacyjny. Może coś w ciekawym kolorze albo wzorze, na przykład w panterkę albo ostatnio bardzo modną krowią łatę. Zasada numer 5 jest moją ulubioną. Punkt 2, zaraz po zasadzie trzech kolorów.
Na czym ona polega? Na łączeniu dwóch elementów, które są uznawane ogólnie za klasyczne i eleganckie, i dwóch, które uważane są bardziej za casualowe i sportowe. Ta zasada jeszcze nigdy mnie nie zawiodła i wierzcie mi, stylizacje stworzone za jej pomocą są naprawdę bardzo ciekawe i wyglądają na takie, nad którymi za bardzo się nie natrudziłyśmy. Przy tej zasadzie najbardziej lubię łączyć ze sobą właśnie takie sportowe obuwie, jeansy i marynarkę z jakąś elegancką bluzką czy koszulą pod spodem. Uwielbiam tą zasadę, ponieważ dzięki niej tworzyć można outfity idealne do pracy, takiej bez dress code'u. Outfity, które stworzycie za pomocą 2+2, będą dość eleganckie, ale przede wszystkim bardzo wygodne, zatem idealne na codzienne wyzwania. To było moje 5 ulubionych zasad stylizacyjnych. Koniecznie dajcie znać, która z nich najbardziej Wam się spodobała. Pamiętajcie o tym, że każda z dzisiaj wymienionych zasad to nie jest reguła, której nie można złamać. Jest to raczej taka wskazówka, która może pomóc Wam w momencie, kiedy stworzyliście jakiś outfit, coś Wam nie gra, nie do końca wiecie co i chcecie to po prostu jakoś poprawić. Jeśli podobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał po więcej modowych trików. Przypominam o możliwości wspierania kanału tutaj poprzez YouTube lub za pośrednictwem platformy BuyCoffeeTo, czyli po prostu przez postawienie mi pysznej wirtualnej kawy. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie codziennie znajdziecie nowe inspiracje na stylizację oraz mniejsze i większe szafy kapsułowe. Zapraszam też do obejrzenia filmów, które ostatnio pojawiły się na kanale, a tymczasem do kolejnego. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!